Cześć, witajcie, tu Grzegorz 728. To są Tajne Ścieżki 2 z dodatkiem Autumn Aurora 2. W poprzednim odcinku oddaliśmy Salomonowi te walizki, cośmy szukali. I teraz co? Teraz byśmy udali się do Salomona, do Merlina. A żeby to zrobić, to musimy udać się tutaj do sarkofagu. Okej, przełazimy. <clears throat> Dobra. To idziemy porozmawiać z tym ciulem. Znowu te moje ukochane dźwięki. Mhm. Dobra, nic się nie stało, będziesz żył. Mhm. A ty mi tu nic nie miesz życzenia.
Mhm. Okej. A Boże. Przepraszam, ale wpadło, kurczę, gdzie nie miało. Ojej. <clears throat> Kurwa, to znowu będą te popierdolone zadania. Mhm. Gdzie ten kurwa Koran leży? O, jest Koran monolitu. Mhm. Dobra, tylko się zapiszę. Dobra. Napisz. Powrót. Mhm. Ej, tam nie jęcz, kurde, nic ci nie będzie. Kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
Dobra, dał se siana. Okej, my są tutaj. W sumie tak jakby prosto by trzeba było lecieć. Dobra. O fuck. Mam nadzieję, że mnie kurde nie będą tu chcieli gwałcić. Mhm. Już kurwa ukochana moja pijawka. Nie zrozumcie mnie źle, a pijawek kurde nie kocham. Są kurwa wredne stworzenia. <clears throat> Kto такой? Kto такой будешь? A, paszol ty. Dobra. Dobra. Idziemy oddać pierwszy Koran. Pierwszą część Koranu.
Mhm, dobra. Jakiś handelek, dziadek? Coś, coś, coś teges. Mhm. Co by tu kurwa kupić? Coś bym kupił, tylko kurwa co? Mhm. Dobra, to czekajcie, to jeszcze wezmę najwyżej. A, bo kałasza nie mamy. Dobra, weźmiemy do tego najwyżej, do Siga. <clears throat> Coś jeszcze? Dobra, na razie wyjdź. Okej. Tak, zapisz się. Mhm. Dobra. Okej, dobra. I lecimy z kolejną robotą. <clears throat> Tak, moi drodzy, tu się trzeba będzie uzbroić. Najlepiej w cierpliwość. <laughs> Ale w karabin też się trzeba uzbroić, no niestety.
No dobra, tam jest. Mhm, dobra. Aha, jeszcze nie. Dobra, bo teraz się trzeba do teleportu wjebać. Dobra, zapisz. Mhm. A, fuck. Okej, dobra, teraz. Zapomniałem spacji. No to... Geronimo!
По местам!
Da, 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 paszą ty na chuj. Mhm. Spadł czy? Pizdu mutry. No patrzcie go, kurwa mać. Akrobata jebany, kurwa. <clears throat> Dobra, bo to trzeba inaczej zrobić, tak żeby oni spadli. Mhm. Właśnie tak to miało być zrobione. <clears throat>
Враг на горизонте! А ну с дороги!
Kurde, najlepiej by było dać dyla, kurde, od razu, no ale...
A kurwa, co ja ich zgubiłem? No nie mówcie. A, czekajcie, bo oni są na tej drugiej, kurde, tej estakadzie chyba. Ach! Kurwa, co ja robię? Co ja robię? Ze swym życiem. Kurwa, pika, że są, no to kurwa, gdzie są? A, kurwa, jebany, kurwa, ten. No patrzcie wy, kurwa, zgubiłem ich. Kurwa, myślałem, że to ten, a to tylko liść. No ładny chuj. <laughs> Ale ja zgubiłem ich. Nie, bo chciałem ich wydoić tutaj. Wydoić i sprzęt im zabrać, bo oni mają, kurde, ten, ASV-y. <clears throat> A mnie by się przydał. A, bo chuj z nimi, dobra. Trudno.
W każdym bądź razie szkoda, bo oni mieli, kurde, ASV-y, a myślałem, że sobie, kurde, znajdę. Myślałem, że sobie zdobędę po nich. Dobra, jesteśmy niedaleko, tylko tu na te kurwa mutanty uważać. Mhm. Dobra, udało się. Ach, to już mnie tu męczy. Aha. <laughs> Hej. <clears throat> Ale schowaj ta różo. Ślimoku.
Mhm. Dobra. Zapisz. Dobra. Zapisz. <clears throat> Powrót do gry. Oj, przepraszam. Tak. Dobra, wiecie co? Podejdziemy do Charona, ale ja już wiem, o co chodzi. Co on od nas chce, ale tym się już zajmiemy w drugim odcinku. Boże, w drugim, w następnym odcinku, co ja gadam. Także pójdziemy z nim tylko pogadać i kończymy. Mhm. Kurde, czekajcie, może ja zjem coś.
Ну, чё стоишь? Подходи, не кусаюсь.
Czekajcie, i on by mi wziął z naprawy. Mhm. No kombinezon może nie, bo to trochę drogo. Jeszcze nie jest tragedia, kurde, jeszcze mamy trochę, kurde. No, co robisz? Jeszcze nie mamy tak zjebanego, kurde.
To. A, dobra, drzwi minęli, kurwa. <clears throat> Kurwa, jeszcze mi pies zaczął chrapać, no. Zajebiście. Dobra. To pogawaryć z nim i kończymy odcinek. Mhm. Dobra. To na razie, dziadek. <clears throat> Także zapiszemy się. Mhm. Okej, dobra. To tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Resztę dowiecie się już w kolejnym odcinku, co będziemy robić. Także co, zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, do odwiedzenia stron na Facebooku, link w opisie. Także co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.